Kułakiem w opozycję o prezydenckim systemie bezpieczeństwa. Głęboko nieprawdziwe są opinie, jakoby dwa lata prezydentury upłynęły Bronisławowi Komorowskiemu głównie na popełnianiu gaf i kreowaniu roli malowanego prezydenta. Takie oceny nie tylko nie oddają prawdy o działaniach lokatora Belwederu, ale ułatwiają ukrycie rzeczywistych zamysłów środowiska skupionego wokół Komorowskiego, nawet te z mediów, które odważą się krytycznie oceniać polityka P O, zwracają raczej uwagę na satyryczny wymiar tej postaci niż na groźny kontekst obecnej prezydentury, w tym na pomysły powstające w otoczeniu Belwederu. Gdy kilka tygodni po objęciu stanowiska Komorowski ogłosił rozpoczęcie strategicznego przeglądu bezpieczeństwa narodowego, już wówczas należało tę zapowiedź odebrać jako fatalną prognozę dla Polski i z uwagą obserwować poczynania osób zaproszonych do redagowania niejawnego raportu i Białej Księgi Bezpieczeństwa Narodowego. Przed kilkoma dniami ogłoszono zakończenie prac nad raportem końcowym Komisji S P B N. Treść raportu, zdaniem jego twórców, powinna stanowić merytoryczną podstawę dla władz państwowych do projektowania i podejmowania działań operacyjnych i transformacyjnych w dziedzinie bezpieczeństwa narodowego, szczególnie w przygotowaniu nowej strategii bezpieczeństwa narodowego Rzeczypospolitej Polskiej oraz innych dokumentów dyrektywnych, programowych i planistycznych o znaczeniu strategicznym. Dziś staje się oczywiste, że dalsze ignorowanie Pałacu Prezydenckiego jako rzeczywistego decydenta w kwestiach polityki bezpieczeństwa może zakończyć się próbą narzucenia Polakom reżimu prezydenckiego opartego na wzorcach putinowskich. Pomysły powstałe w ramach S P B N burzą bowiem dotychczasowe fundamenty polityki bezpieczeństwa, niosą zapowiedź rewizji sojuszy militarnych, mogą prowadzić do ograniczenia naszej suwerenności oraz trwałego wepchnięcia Polski w strefę obcej dominacji. Są nie tylko prorosyjskie i antyamerykańskie, bo te cechy Komorowskiego i jego otoczenia zdążyliśmy już poznać, ale zawierają stwierdzenia na miarę relacji wasalnych i obnażają pełną kompleksów mentalność geopolitycznych realistów. Można byłoby je zlekceważyć lub uznać za objaw rusofilskich obsesji, gdybyśmy od dwóch lat nie obserwowali realizacji tych pomysłów dokonywanej w sposób metodyczny i konsekwentny.
Stosunek wobec Rosji jest osią, wokół której zbudowano nową koncepcję bezpieczeństwa narodowego. Odtąd państwo Putina ma stać się gwarantem stabilności trzeciej R P. Zgodnie z rekomendacjami ekspertów B B N-u, Rosję należy przyjąć taką, jaka ona jest i chce być. Trzeba zrezygnować z misyjności i życzeniowej polityki zmierzającej do skłonienia Rosji do pełnego przyjęcia zachodniego modelu ustrojowego i uznać, że jest możliwa promowana przez Kreml modernizacja Rosji bez demokratyzacji na wzór zachodni. Polska musi zdecydować się na pojednanie z Rosjanami i traktowanie państwa nie jako tradycyjnego przeciwnika, lecz istotnego gwaranta bezpieczeństwa europejskiego, w tym naszego bezpieczeństwa. Zacieśnianie współpracy z Rosją ułatwi pojednanie polsko-rosyjskie. Napisano w dokumencie zatytułowanym Budowa zintegrowanego systemu bezpieczeństwa narodowego Polski. Nową definicję celów strategicznych zawarto natomiast w opracowaniu dotyczącym prognoz w dziedzinie bezpieczeństwa w perspektywie dwudziestu lat. Za priorytet uznano wprawdzie umacnianie solidarności sojuszniczej, pozycji oraz roli Polski w NATO i Unii Europejskiej, ale również aktywne włączenie się w realizacji wzmocnionej traktatem z Lizbony unijnej wspólnej polityki bezpieczeństwa i obrony, umacnianie relacji z partnerami europejskimi, Francją i Niemcami oraz reaktywowanie Trójkąta Weimarskiego. W stosunkach z U S A eksperci Komorowskiego zalecają odejście od polityki bezwarunkowego, a wręcz bezrefleksyjnego popierania wszystkich działań tego mocarstwa. Priorytetem w strategii bezpieczeństwa ma stać się rozwijanie bliskiej współpracy ze wszystkimi sąsiadami, przy czym szczególne znaczenie ma kontynuowanie polityki normalizacji i rozwijanie stosunków z Rosją. Bez ułożenia stosunków z Rosją nie będzie możliwe pełne zagwarantowanie naszego bezpieczeństwa narodowego oraz zwiększenie pozycji Polski wśród sojuszników i partnerów, a także efektywne zwiększenie ról odgrywanych na arenie międzynarodowej. W stosunkach z Rosją należy zaprzestać eksponowania czynnika historycznego, dążyć do przezwyciężenia polskich lęków i fobii oraz przyjąć bardziej pragmatyczną, a przez to racjonalną politykę. Napisali profesor doktor habilitowany Ryszard Zięba i doktor habilitowany Justyna Zając w tekście Prognoza interesów narodowych i celów strategicznych w dziedzinie bezpieczeństwa w perspektywie dwudziestu lat.
Pomysły powstałe w B B N-ie trzeba oceniać nie tylko w kontekście sympatii politycznych środowiska Belwederu, ale w perspektywie celów obecnej prezydentury, w tym zabezpieczenia kolejnej kadencji Komorowskiego. Od początku lokator Belwederu systematycznie zabiega o pogłębienie swoich konstytucyjnych uprawnień. Temu celowi służyła nowela ustawy o stanie wojennym oraz o kompetencjach naczelnego dowódcy sił zbrojnych. Na jej podstawie Komorowski uzyskał prawo wprowadzenia stanu wojennego lub stanu wyjątkowego w sytuacji szczególnego zagrożenia dla ustroju państwa lub w przypadku działań w cyberprzestrzeni. Przy czym definicje tych zagrożeń nie zostały w ustawie sprecyzowane, co pozwala na ich dowolną interpretację. Tym samym zgłoszona przez Komorowskiego ustawa umożliwia de facto przejęcie władzy przez ośrodek prezydencki również w przypadku niekorzystnego werdyktu wyborczego lub innej sytuacji groźnej dla układu rządzącego. Szerokie uprawnienia w zakresie wprowadzania i znoszenia stanów nadzwyczajnych dają mu realne możliwości wpływania na bieg zdarzeń. W takich sytuacjach to prezydent jest organem zastępującym Sejm, zaś szczególne uprawnienia może wykonywać poprzez wydanie rozporządzeń z mocy ustawy. Projekty powstałe w ramach S P B N służą również poszerzeniu władzy prezydenckiej. Staną się bowiem podstawą nowej strategii bezpieczeństwa narodowego, a wynikające z nich propozycje legislacyjne pozwolą między innymi na umocnienie zwierzchnictwa nad siłami zbrojnymi oraz przejęcie faktycznego nadzoru nad służbami specjalnymi. O takich planach poinformował szef B B N, generał Stanisław Koziej, w ostatnim wywiadzie udzielonym Rzeczpospolitej. Padło tam stwierdzenie, że koordynacja i integracja służb jest konieczna. Nasze propozycje, zapewnił Koziej, mieszczą się w dotychczasowym systemie konstytucyjnym. Z konstytucji wynika, że są dwa ośrodki władzy wykonawczej, rządowy i prezydencki. Bierzemy jednak pod uwagę, że w przyszłości może się pojawić wola zmiany konstytucji i na przykład przejście na system prezydencki albo gabinetowy. To stwierdzenie można wprost odczytać jako zapowiedź ewolucji w stronę reżimu prezydenckiego. Koziej poinformował także, że prezydent może wystąpić z propozycją konkretnych aktów prawnych. Jedna z propozycji zakłada przygotowanie specjalnej ustawy o systemie kierowania bezpieczeństwem.
Z dokumentów S P B N można się dowiedzieć, w jakim kierunku będą zmierzały projekty Komorowskiego. Podobnie jak regulacje podejmowane przez rząd Tuska w sferze bezpieczeństwa naśladowały rozwiązania rosyjskie i obejmowały centralizację dokonywaną według sowieckiego modelu kułaka, tak pomysły lokatora Belwederu na integrację służb zmierzają do zaciśnięcia wszystkich formacji wokół jednej struktury kontrolującej pozostałe i kontrolowanej przez ośrodek prezydencki. Nie będzie nią już A B W, lecz nowa służba powstała z połączenia Agencji Wywiadu ze Służbą Wywiadu Wojskowego. Gdy generał Koziej zapewnia, że reformy służb są niezbędne, ponieważ brakuje systemu zintegrowanej analizy informacji dopływającej ze służb, konieczne jest więc zorganizowanie takiego ośrodka, który będzie gromadził i analizował informacje, można w tym odnaleźć zapowiedź stworzenia struktury, która pozostaje marzeniem każdej totalitarnej władzy, służby będącej bezpieczeństwem w bezpieczeństwie. Wprawdzie Koziej peroruje o koordynacji i integracji, lecz zza tej postępowej nomenklatury wyziera znana koncepcja sowieckiego kułaka. Model proponowany przez ludzi Komorowskiego zmierza zasadniczo do wyłączenia służb z ich dotychczasowego podporządkowania premierowi i przekazania uprawnień poszczególnym ministrom. Postuluje się przy tym włączenie nowej formacji w strukturę Sił Zbrojnych R P, co sugeruje powrót do rozwiązań sprzed dwa tysiące szóstego roku, kiedy to wojskowe służby informacyjne znajdowały w strukturze M O N, a funkcje dowódcze mogli pełnić wyłącznie żołnierze zawodowi. Eksperci S P B N proponują zatem, by funkcjonariusze cywilni nie mogli być szefami służb wojskowych, co może prowadzić do odtworzenia układu personalnego w oparciu o środowisko W S I. Ponieważ w kompetencjach prezydenta leży zwierzchnictwo nad siłami zbrojnymi, za pośrednictwem ministra obrony narodowej Komorowski stanie się faktycznym decydentem w kwestiach bezpieczeństwa, mając zapewniony bezpośredni wpływ na działalność potężnej służby specjalnej. Jeśli nawet szefostwa tej służby nie obejmą ludzie ze skompromitowanych W S I, to z pewnością będą to osoby rekomendowane przez środowisko Belwederu.
Ujawniony przed kilkoma miesiącami pomysł ministra Cichockiego na włączenie A B W w struktury Ministerstwa Spraw Wewnętrznych oraz znaczącego ograniczenia kompetencji agencji jest także autorstwa ekspertów B B N. Istota proponowanych przez Cichockiego zmian zmierza do odebrania A B W dotychczasowej pozycji kułaka i stworzenia nowego modelu służb specjalnych. Z tej perspektywy warto oceniać niektóre wydarzenia. Wcześniejszą grę na utrącenie szefa M O N Klicha, masowe odejścia ze służby funkcjonariuszy A B W, ale również obecną kombinację zmierzającą do osłabienia wpływów Bondaryka z możliwością zastąpienia skompromitowanego układu Tuska rządem fachowców podporządkowanym ośrodkowi prezydenckiemu. Niektóre z obecnych procesów politycznych wydają się inspirowane przez ten ośrodek i mają na celu poszerzenie realnych wpływów Komorowskiego. W odbiorze społecznym wywołuje to czasem wrażenie pozytywnych zmian, a zatem tworzy kolejną groźną dla Polaków fikcję. Intencjami obozu prezydenckiego powinna być szczególnie zainteresowana partia opozycyjna oraz te środowiska, które otwarcie opowiadają się przeciwko fałszywemu pojednaniu z reżimem generała Putina. Z dokumentów S P B N dotyczących nowej strategii bezpieczeństwa wynika, że takie postawy mogą wkrótce okazać się antypaństwowe i groźne dla porządku publicznego. Przed wieloma miesiącami przypomniałem treść jednej z rekomendacji znajdującej się w sztandarowym dokumencie S P B N zatytułowanym Budowa zintegrowanego systemu bezpieczeństwa narodowego Polski. W rozdziale Rekomendacje dla priorytetów i zadań polityki bezpieczeństwa w perspektywie średnioterminowej dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące dwudziestego napisano między innymi: aby przezwyciężyć nieufność, która utrudnia percepcję Rosji przez polskich polityków i media, należałoby podjąć zorientowaną na przyszłość politykę normalizacji stosunków wzajemnych i pojednania polsko-rosyjskiego. Warunki ku temu powstały już jesienią dwa tysiące dziewiątego roku po udziale premiera Federacji Rosyjskiej Władimira Putina w obchodach siedemdziesiątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej na Westerplatte, a zostały wzmocnione zbliżeniem polsko-rosyjskim po katastrofie lotniczej pod Smoleńskiem dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku.
Jednak czołowa partia opozycyjna w Polsce, Prawo i Sprawiedliwość, podjęła kilka miesięcy później działania na rzecz ponownego konfliktowania z Rosją, sugerując odpowiedzialność tego państwa za katastrofę. W tej sytuacji rząd polski powinien szybko podjąć działania na rzecz ratowania szansy, jaka szybko może zniknąć.